Witaj serdecznie na tej wyjątkowej sesji hipnozy relaksacyjnej. Przygotowaliśmy specjalnie dla Ciebie chwilę wytchnienia, w której oderwiesz się od codziennych obowiązków i zanurzysz się w spokojnym, kojącym świecie własnej wyobraźni. Podczas tej podróży pozostaniesz w pełni świadomy siebie, swoich myśli i uczuć. Wszystkie decyzje, które podejmiesz, są wyłącznie Twoje. Możesz czuć się całkowicie bezpiecznie, pozwalając sobie na pełne zaufanie do tego procesu. Ta podróż pomoże Ci odzyskać energię i wewnętrzną równowagę. Zajmij teraz wygodną pozycję. Połóż się lub usiądź, tak jak będzie Ci najwygodniej. Daj sobie chwilę na znalezienie idealnej pozycji. Kiedy będziesz gotowy, zamknij powoli oczy. Skup się teraz na swoim oddechu. Weź spokojny, głęboki wdech, a następnie powolny, odprężający wydech. Pozwól, by twój oddech stał się nieco dłuższy niż zazwyczaj. Z każdym oddechem czujesz, jak twoje ciało coraz bardziej się rozluźnia. Weź teraz bardzo głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze na chwilę i wypuść je zdecydowanie, czując, jak opuszcza cię całe napięcie i stres. Wyobraź sobie przed sobą duże, piękne, czerwone drzwi. Podejdź do nich z zaciekawieniem i głębokim spokojem. Z każdym krokiem coraz bardziej odprężasz się, zanurzając się w przyjemny stan relaksu. Dotknij klamki i powoli otwórz drzwi. Przed tobą roztacza się niezwykły, egzotyczny las. Przejdź przez drzwi i pozwól sobie całkowicie poczuć cudowny spokój. Zobacz intensywną, soczystą zieleń drzew, piękne, kolorowe kwiaty kołyszące się delikatnie na wietrze.
Poczuj ciepło promieni słońca na swojej twarzy i dłoniach. Usłysz subtelny szum liści, łagodny śpiew ptaków. Weź głęboki oddech i poczuj, jak świeże powietrze przesycone zapachem egzotycznych kwiatów wypełnia całe twoje ciało, przenosząc cię jeszcze głębiej w stan relaksu. Idąc dalej ścieżką, zauważasz spokojny, krystalicznie czysty strumień. Wsłuchaj się w jego kojący szmer. Obserwuj, jak woda łagodnie przepływa między kamieniami. Nieco dalej zauważasz duży, idealnie gładki kamień. Na tyle przestronny, że możesz się na nim wygodnie położyć. Połóż się teraz na nim wygodnie. Poczuj, jak jego ciepło przenika twoje ciało, odprężając każdy mięsień. Kamień oddaje tobie swoje ciepło, zapewniając niesamowite odczucie relaksu i wprowadzając cię w jeszcze głębszy stan odprężenia. Teraz kamień zaczyna powoli unosić się w górę. Czujesz się całkowicie bezpiecznie, unosząc się lekko i łagodnie coraz wyżej. Pozostawiasz za sobą wszystkie troski i zmartwienia. Rozejrzyj się wokół. Zauważ, jak delikatne, białe obłoki otaczają cię ze wszystkich stron, dając poczucie lekkości, wolności i głębokiego odprężenia. Z obłoków unosisz się jeszcze wyżej, aż znajdujesz się w nieskończonym kosmosie.
Przed tobą rozpościera się ogromna przestrzeń. Rozejrzyj się dokładnie. Spójrz w lewo, w prawo, w górę i w dół. Uświadom sobie nieskończoną wielkość przestrzeni. Dostrzegasz gwiazdy, planety i galaktyki. Każda z nich jest częścią tego cudownego, kosmicznego spektaklu. Zastanów się przez chwilę nad niezwykłym faktem, że jesteś tutaj, teraz, świadkiem tej niezwykłej rzeczywistości. Wszystko, co widzisz, jest połączone w jedną harmonijną całość. Spójrz na majestatyczne słońce, źródło życia i energii. Czujesz głęboki spokój, jedność ze źródłem całego stworzenia. Wiesz, że jesteś integralną, wartościową i nieskończenie połączoną częścią wszechświata. Zostawię ciebie teraz na dłuższą chwilę, abyś mógł nacieszyć się tym miejscem.
Powoli odwróć się i zobacz, że czerwone drzwi nadal czekają na twój powrót. Drzwi są lekko uchylone, zapraszając cię, byś przekroczył ich próg. Przejdź przez nie, zabierając ze sobą całą pozytywną energię, spokój i harmonię. Pozostaw drzwi lekko uchylone, by ta energia mogła swobodnie przepływać do twojego życia. Za chwilę policzę od trzech do jednego, a ty otworzysz oczy, czując się wypoczęty, pełen energii i wewnętrznej harmonii. Trzy. Powoli powracasz do tu i teraz. Dwa. Czujesz się w pełni wypoczęty i zrelaksowany. Jeden. Otwórz oczy i powitaj siebie w swojej przestrzeni. Zachowaj w sobie te cudowne odczucia i wracaj do nich zawsze, gdy tego potrzebujesz. Jeśli dotrwałeś do końca, zostaw łapkę w górę. Dziękuję i do usłyszenia.